Witam na mojej prezentacji czyszczenia zaworu E G R. Jak wiemy, jest to zawór, który odpowiada za utrzymanie czystości spalin. Jego niedomaganie techniczne powoduje, że silnik pracuje niestabilnie, przerywa, szarpie, dławi się i tym podobne. Czyszczenie nie jest skomplikowane, o ile zawór nie jest zbyt mocno zapieczony. Należy zawór rozebrać, powiem wprost, używając cieniutkich wkrętaczków, podważając zatrzaski, które są wokół obudowy. Nie jest to czynność skomplikowana. Należy wykazać się troszeczkę cierpliwością oraz delikatnością w podważaniu zatrzasków plastikowych, ponieważ one są dosyć delikatne. Po podważeniu zatrzasków należy obudowę delikatnie rozsunąć, co zresztą widać na prezentowanych fotografiach. Po rozebraniu obudowy należy dokładnie umyć cały zespół mechaniczny elektrozaworu. Dokonuje się tej czynności w sposób następujący. Można użyć benzyny ekstrakcyjnej, też może być olej napędowy, jednak zalecam użycie benzyny ekstrakcyjnej. Po wymyciu, wyczyszczeniu z nagarów całego zespołu mechanicznego, zawór powinien pracować luźno i stabilnie. Na prezentowanych fotografiach przedstawiłem komponenty chemiczne do wykonania tej czynności. Nie jest to reklama firmy, w tym przypadku Würth, natomiast są to produkty dosyć dobre, które sprawdzają się w serwisach samochodowych, dlatego polecam, bo są dobre. Proces czyszczenia zaworu należy przeprowadzić od elementów mechanicznych, czyli trzonek, głowica, iglica i prowadnica iglicy zaworu grzybka. Elementy te muszą być czyste, żeby mogły się naprawdę dosyć luźno, precyzyjnie przesuwać. Pamiętajmy o wyczyszczeniu styków wewnątrz, styków elektrycznych wewnątrz obudowy elektrozaworu. Przed zamontowaniem obudowy plastikowej należy przesmarować krawędzie silikonem, żeby nie została się później woda czy jakieś zanieczyszczenia. Całość wciskamy na wcisk, aż zaskoczą zatrzaski plastikowe, co będzie słychać charakterystycznym trzaśnięciem. Na koniec smarujemy zawór i prowadnicę iglicę smarem wysokotemperaturowym w celu zapobiegnięciu dalszemu zapieczeniu, zabrudzeniu.
Zaprezentowany urywek filmu przedstawia, obrazuje nam, jak luźno powinien pracować zawór E G R, czyli grzybek z iglicą powinien przesuwać się bardzo luźno, precyzyjnie, a sprężyna, która prowadzi cały mechanizm, powinna automatycznie powracać z całym mechanizmem do punktu wyjściowego. Zawór musi pracować luźno, elastycznie, bez żadnych zacięć, bez żadnych oporów. Jeżeli jest inaczej, proces czyszczenia został wykonany nieprawidłowo lub niedokładnie i czynność należy powtórzyć. Na koniec widać zabezpieczenie elementów zaworu E G R smarem wysokotemperaturowym, który zabezpieczy nam wymienione elementy przed dalszym zacięciem, zapieczeniem. Zakładamy obudowę i proces czyszczenia zaworu uważam za zakończony. Dziękuję za uwagę.